Cześć, witam Was wszystkich na najnowszym formacie filmów na moim kanale. Na początku bardzo chcę Wam podziękować za ponad 200 subskrypcji, a także za ponad 100 lajków oraz 4000 wyświetleń pod ostatnim filmem. To, co zrobiliście, jest mega, dziękuję za to, jak bardzo lubicie oglądać moje filmy oraz za to, jak ten kanał się szybko dzięki Wam rozwija. Mam nadzieję, że także spodoba Wam się nowy format filmów, który jest aktualnie tworzony na moim kanale. Ale nie przedłużając, zapraszam Was na 10 ciekawostek o najnowszej FIFA 2018. W najnowszej odsłonie FIFA to Cristiano Ronaldo znajdzie się na jej okładce, chociaż częściej figurował jako twarz Pro Evolution Soccer, to w tym roku będzie on w pełni związany z EA. Chyba najważniejszą nowością FIFA 18 jest fakt, że w tym roku karty legend, a także ikony będziemy mogli zobaczyć na każdej platformie, oprócz tych starych generacji jak Xbox 360 czy PlayStation 3. Prawdopodobnie tak będzie wyglądała najnowsza animacja otwierania paczek w trybie Ultimate Team. Demo FIFA 18 ukaże się około 2 tygodnie przed premierą gry, czyli w granicach 15 lub 16 września. Jako tegoroczna nowość FIFA 18 ukaże się na konsolę Nintendo Switch i pomimo faktu, że nie będzie w niej tak dużo funkcji jak na zwykłej konsoli, to wciąż będzie to gratka dla wszystkich posiadaczy Nintendo Switch. W FIFA 18 została dodana trzecia liga niemiecka. Chociaż w głosowaniu stworzonym przez EA wygrała Liga Chińska, to jednak producenci postanowili utworzyć trzecią Bundesligę. W najnowszej odsłonie gry większość najważniejszych turniejów będzie rozgrywała się na PlayStation 4, a to wszystko dzięki współpracy konsoli PlayStation i EA Sports. Andrew Wilson, prezes EA Sports, potwierdził, że w FIFA 18 będzie kontynuowana droga do sławy z Alexem Hunterem. W kolejnej odsłonie FIFA nie będzie żadnych zmian w parze komentatorów. Wciąż będą ją tworzyć Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski. FIFA 18 będzie można zakupić w trzech wersjach: wersję standardową, wersję Ronaldo oraz wersję ikony. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeśli chcesz więcej tego typu materiałów, koniecznie zostaw lajka i daj mi o tym znać w komentarzu.